Szanowni Państwo, pozwólcie, że w imieniu gospodarza, a więc wójta gminy Łodygowice, przywitam wszystkich, wszystkie załogi, które dojechały na osiemnasty Memoriał Adama Banaszka. Bardzo się cieszymy, że tak liczny skład w tym roku będzie brał udział w memoriale. Witam serdecznie organizatorów, sędziów. Witam wszystkich Państwa, oczywiście mając nadzieję, że ten pobyt w gminie Łodygowice, w Zarzeczu nad Jeziorem Żywieckim zaliczycie do bardzo udanych, oczywiście nie tylko pod względem rywalizacji sportowej, ale również pod względem również tych pozytywnych doznań pozasportowych. Witam serdecznie, życzę pomyślnych wiatrów, wspaniałego pobytu i wiele radości z wizyty w gminie Łodygowice.
Mam nadzieję, że pogoda nam też będzie dopisywać tak pięknie jak w tej chwili i że będzie fajna żeglarska zabawa, a przy okazji rywalizacja.
Chciałem przywitać wszystkie załogi, szczególnie optymistów, którzy kiedyś startowali przy pierwszym memoriale, później ich nie było. Zjawili się w gronie czterdzieści pięć załóg chyba. Witam załogi z Czech, które też dojechały, będą startowały w klasie Optimist. Serdecznie przywitajmy ich. Jeszcze chciałbym powitać sponsorów tych regat, oczywiście tych, którzy są dzisiaj obecni, panią Urszulę Szczurek, firma Interis i Edwarda Stekle, firma Ceramet. osiemnasty Memoriał Adama Banaszka, Puchar Polski w klasie Optimist i Mistrzostwa Śląska w klasie Omega uważam za otwarty.
Tak dobrze to pamiętam, to był grudniowy dzień, gdy nasze trzy drakary po łup wybrały się. Na lądzie wystraszony tubylec walił w dzwon, to znaczy, że w tej wiosce pisany wszystkim zgon. Odynie siłę daj, niech ostry topór w ręku lśni, bo jeszcze kilka chwil do Walhali zastukamy drzwi.
Gdy w fiordy już pływali, to wiatr zachodni wiał, na burcie wyprężony już każdy z naszych stał. Hej, Bogu wojny, nie oszczędzaj nas, niech ręka nie zadrży, uderza na raz.
Cztery, trzy, dwa, jeden.
Odynie siłę daj, niech ostry topór w ręku lśni, bo jeszcze kilka chwil do Walhali zastukamy drzwi. Odynie siłę daj, niech ostry topór w ręku lśni, bo jeszcze kilka chwil do Walhali zastukamy drzwi. Walki czas już nadszedł, trzeba łupy brać i zrównać wszystko z ziemią. Wikinga to jest ślad, kto przeżył, niech się śmieje, bo śmierć nie groźna nam, bo w oczy nie zagląda, bo śródobrody drań. Odynie siłę daj, niech ostry topór w ręku lśni, bo jeszcze kilka chwil do Walhali zastukamy drzwi. Odynie siłę daj, niech ostry topór w ręku lśni, bo jeszcze kilka chwil do Walhali zastukamy drzwi. Złota pełne sakwy, skóry, no i broń, na pokładzie leżą okupione krwią. Czas wracać nam do domu i w krwi nie zmoczyć twarz. Nalejcie mi do pełna, opowiem jeszcze raz. Odynie siłę daj, niech ostry topór w ręku lśni, bo jeszcze kilka chwil do Walhali zastukamy drzwi. Odynie siłę daj, niech ostry topór w ręku lśni, bo jeszcze kilka chwil do Walhali zastukamy drzwi.
Bar- komunikat krótki dla załóg startujących w dzisiejszych zawodach. Za pięć minut ogłoszenie wyników i wręczenie nagród.